Cały czas reaguje coś na to. Jak zmarłeś? Czy pamiętasz jak... Ty!
No.
Patrzcie. Patrz, patrz, patrz. Dziękuję, że podeszłeś do mnie. Witam, witam. Dzisiaj jesteśmy w miejscu tragicznym.
Witam.
Jest to miejsce, gdzie w 80.
W 1987 roku 9 maja spadł samolot, rozbił się samolot Polskich Linii Lotniczych Tadeusz Kościuszko i 62M.
Kościuszko, nie?
I zginęli wszyscy, którzy brali udział w tym locie. Były to 183 osoby.
Tak. I to jesteśmy w Lasach Kabackich, tak.
Nikt nie przeżył. Mhm, tak.
I tutaj mamy upamiętniającą tą katastrofę taki pomnik w formie takiego głazu. Wszystkie te nazwiska, imiona tutaj są wypisane. Tu mamy też krzyż ofiar katastrofy i tam jest jeszcze głaz. Oczywiście przychodzimy tutaj z pełnym szacunkiem do ofiar tej katastrofy. Pragniemy tylko nawiązać z nimi kontakt. Nie będziemy im tutaj zakłócać spokoju. Chcemy zobaczyć tylko po prostu, czy uda się po prostu nawiązać tu z kimś kontakt. A więc zaczynamy. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? Ofiary tej katastrofy. Czy chcecie się z nami skontaktować?
Tej albo innej, bo w czasie II wojny światowej kilka setek ludzi straciło tutaj życie przez Niemców. No.
Potem puścimy SB7. Jak na razie przychodzimy tutaj z szacunkiem do tego miejsca. Pragniemy nawiązać tylko z wami kontakt. W ręce mam takie urządzenie, które zawiera słowa. Możecie wybrać jedno z zapisanych tam słów, żeby się z nami skontaktować. Proszę, zróbcie to i przekażcie nam to, co chcecie nam przekazać. Pragniemy nawiązać z wami kontakt. O, tu jest jakieś takie siedzenia, to chcecie posiedzieć. Tutaj ten las był cały wycięty przez ten samolot. Zagrożenie.
Zagrożenie.
Jakie tutaj jest zagrożenie? Co nam tutaj grozi?
Jakie jest tutaj zagrożenie dla nas? Czy potraficie się zbliżyć do nas? Do mnie? Do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. Masz Agata, może? Słyszycie w tle też samoloty startują, lądują, bo tu jest właśnie to lotnisko, na które ten samolot zmierzał. No i oczywiście nie doleciał. Na razie nie mamy kontaktu zbytnio. Przejdziemy kawałek. Niekoniecznie też te dusze tutaj muszą być. Może się okazać, że to miejsce nie jest nawiedzane przez żadne dusze. Czy jest tu ktoś, kto chciałby się z nami skontaktować? Jedna z tych ofiar tutaj, tej katastrofy. Na razie nic. Zagrożenie tylko padło. Widzimy się wszyscy.
Widzimy się wszyscy.
Czyli wszyscy tutaj jesteście. Wszyscy, którzy uczestniczyli w tej katastrofie, tak? Widzicie się. Czy wszyscy w tej katastrofie tutaj jesteście, coście uczestniczyli? Widzimy się wszyscy. <laughs> To jest ciekawe, no. To ilu was tutaj jest? Możesz mi wybrać cyfrę? Wszyscy to wszyscy, no w sumie, no ale... Czy to wy jesteście, wy, którzy tutaj zginęliście w tej katastrofie lotniczej? Tam na takim kamieniu ustawiłem takie urządzenie czarne. Czy potrafisz zbliżyć się do niego? Dotknąć tej anteny? Potrafisz to zrobić dla mnie?
Zmartwiony.
Czym jesteś zmartwiony? Naszą obecnością tutaj? Nie musisz się martwić. Ty. Czy to ty się zbliżasz do tego? A możesz do mnie podejść? I dotknąć tego urządzenia z tą czerwoną lampką? Znaczy zieloną lampką.
Jeżeli jest... O. Czy dotykasz tego urządzenia? Patrz. To jest ciekawe. A pokaż mi na to urządzenie. Proszę, podejdź do mnie. Czy potrafisz podejść do mnie? Czy potrafisz dotknąć tego drugiego urządzenia? Czy potrafisz dotknąć tego drugiego urządzenia? Co? Cichy. Mhm. To jest głośne. Jak chcesz, żeby było ciszej, dotknij tego drugiego urządzenia. Zostaw tam to urządzenie. Podejdź do mnie bliżej. Ciekawe.
Obserwowałem cię.
Obserwowałeś mnie? Czy stoisz przy tym pomniku? Czy stoisz przy tym pomniku? Jak masz na imię? Czy mogę uzyskać twoje imię? Ciekawe to jest. A. To się zawiesiło. To niemożliwe. Cały czas reaguje coś na to. Potrafisz dotknąć tej piłeczki?
Prawidłowy.
Prawidłowy. Dotknij tej piłeczki. No to jest niemożliwe. Zbliż się do mnie. Dotknij tego urządzenia, które ma w prawej ręce. Proszę.
Stracony.
Stracony. Zginąłeś w katastrofie, tak? A jak masz na imię?
Stracony albo przez tych Niemców.
Albo przez Niemców.
Stracony.
Kim jesteś? Czy uczestniczyłeś w tej katastrofie lotniczej? Czy jesteś może... Oni byli więźniami? Czy kim oni byli? Więźniami, nie chyba. Czy przez tych Niemców?
Przez tych Niemców, no raz czytałam, że to byli mieszkańcy Warszawy.
No. Mhm. Czyli normalnie zwykli ci wywoziony do lasu i po prostu ich też
To w ogóle tak, a w drugim, że to był transport z obozu
z getta.
głównie z Polakami i no i z Żydami, nie?
A. No to też nie wiemy teraz do końca, z kim mamy do czynienia.
No a
Teraz zobaczcie, przestało to.
Jestem człowiekiem.
Jestem człowiekiem. Tak, wiemy, że jesteś człowiekiem, tylko ja mam pytanie, czy jesteś po prostu, pochodzisz z czasów II wojny światowej? Czy z tej katastrofy? Czy byłeś więźniem niemieckim? Czy byłeś więźniem niemieckim? Czy pochodzisz, czy z tej katastrofy jesteś? Jak zmarłeś? Czy pamiętasz jak... Ty!
no.
<laughs> Patrzcie. Patrz, patrz, patrz. Dziękuję, że podeszłeś do mnie. Stamtąd widzisz, już przestało, to i do mnie podeszłeś. Dziękuję, że podeszłeś. <laughs> Ale jaja. Koniec poszło. A możesz teraz dotknąć tego czarnego urządzenia z powrotem? Nieźle. Albo tej piłeczki. Dotknij tego czarnego urządzenia jeszcze raz. Tak jak przedtem, proszę cię. Dziękuję, że się zbliżyłeś. Dziękuję. Tu jest. Dziękuję. Teraz puszczę takie radio, ono jest bardzo głośne, ale usłyszę twój głos przez nie. Raz przyszło, widzisz, że poszło już teraz. Się nie bawi tym. Pragnę usłyszeć twój głos. Co było? Coś nie mówi, tak wiem. Przemów do mnie przez to radio. Zapytam jeszcze raz. Czy zginąłeś w tej katastrofie lotniczej?
Czuję się beznadziejnie. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Chyba że zabili cię Niemcy. Czy zabili cię Niemcy?
Pomorskiego.
Jak masz na imię? Jesteś miły. Dziękuję bardzo. Czy widzisz nas?
Składzie.
Coś było, ale nie wiem, co rozumiem. Dziękuję, że czy stoisz tam, tak? Przed nami. Stoisz przed nami, tak? Tak. <laughs> Tak. Dobrze, słyszę cię. Mężczyzna, wiem, że jesteś mężczyzną. Ale nie wiem, czy to jest tu jest. Dlaczego nie potrafisz się wydostać z tego miejsca?
Zająca i
Czy potrafisz dotknąć tej piłeczki, która jest przedtem? Nie, nie. Czy jesteś tutaj sam?
O 20.
Zapytam jeszcze raz, jak masz na imię? Ty, patrzcie, 26 jest, 29, 20, 19. Stoisz teraz tutaj przede mną, tak? No właśnie, no coś słychać.
I poszukiwania.
Jak potrzebujesz więcej energii, możesz pobrać z tych urządzeń, które tutaj są, na które wpływasz. No, tam poszedł. Dalej. Jak to się mówi?
Tak, ale nie rozumiem.
Nawiązując do
No taki jakby taki dźwięk, nie? Taki kurde, z taką modulacją, ale ciężko to zrozumieć. Ale to jest dobre. Raz tu przychodzi, raz tu odchodzi.
Leci tam ktoś.
Co?
Leci ktoś.
Podobne, przychodzi. Jogging. Ale ciężko, ciężko, wiesz, nawiązać jakiś kontakt konkretny, wiesz. Bóle w klatce piersiowej.
Bóle w klatce piersiowej.
Mi się wydaje, że nie jest tej katastrofy. Tak mi się wydaje. To jest ktoś inny.
Nie.
Tak mi się wydaje. To nie jest on z tej katastrofy. Czy zginąłeś z rąk Niemców? Odpowiedz na tym urządzeniu, które się słowa wybiera. Czy zginąłeś z rąk Niemców? Czekaj, spróbujemy załączyć SLS-a. Czy coś będzie. No te Sila załączyć jeszcze, nie?
Tylko ci będą drzewa.
Może drzewa łapać, ale spróbujemy. Py, ale jaja. Widzisz to? Ale to może, patrz. Patrz. Ale to może te drzewo, wiecie, to może łapnąć ten winiec, nie? Ale ona aż tu była, aż do tego czujnika, nie? Ten winiec może łapać. Też, ale tu też. O, ciekawe. Patrz. <laughs> Nie wiem, widzowie też musicie sami ocenić. Nie wiem. Czekaj, spróbujemy Sealem. Start. W prawej ręce mam takie urządzenie. Jak płyniesz myślami na te urządzenie, pokażesz mi swój świat, pokażesz mi to, co chcesz mi przekazać. Dziękuję, dziękuję, zegar. Czas, tak? Twój czas się już skończył. To mi chciałeś przekazać? Czy to mi chciałeś przekazać, że twój czas się skończył?
Nie mamy konkretnych odpowiedzi, wiesz? Tak, wiesz, żeby na 100% wiedzieć, nie? Coś tam biegnie, nie? Dobra, ja się jeszcze raz tu nad tym przyda. I obejrzymy jeszcze raz. Czy jesteś dalej tutaj? Gdzie jesteś? Gdzie stoisz? Tak. Czy zginęłeś z rąk Niemców? Czy jest tu ktoś, kto zginął z katastrofy lotniczej? Ilu was tutaj jest? Jednego. Czy tylko ty tutaj jesteś, tak?
Zrobili.
Padło? Szydzić. Mhm. Czy chciałbyś opuścić to miejsce? Heh. Ale ja. Gdzie mam iść? Gdzie jesteś? Chodź tu, bo... Kurde, cały czas na sam głos, cały czas. To ty podejdź do mnie.
Warszawa i
Podejdź do mnie.
Język.
Gdzie jesteś? Chodź tu, no. Podejdź do mnie.
J.
Usiądę tutaj, podejdź do mnie. Jak to chcesz. Dobra, chyba. To podejdź. Podejdź do mnie. Właśnie, widzisz cały czas tutaj robimy. No to jest piękne. Podejdź do mnie. To jeden to sobie się odbiło. W domu będzie ciekawe, wiesz? Jak to?
Ale to jest tak cicho i spokojnie w porównaniu z tym, co żeśmy byli w tym Krakowie, w tym lesie, to tu jest...
No. Aha, tam.
Ale dobrze, że jest cicho i spokojnie, bo gdzieś tam może nie są uwięzione te duchy.
Tak. Nie gościu się odzywał. Jeden i ten gościu. On się gdzieś zbliżył cały czas tutaj. Na razie nic nie ma. Gdzieś nawet ten rempot już umilkł. A za tym czujnikiem. Cisza i spokój.
Myślę, że nie ma tu co na siłę.
Nie. Co?
Niejasna wizja.
Niejasna wizja. Nie ma też tak konkretnie takich, żeby tu po prostu naprawdę nawiązać ten kontakt. Nie, na SB7 to odpowiada, ale i nie ma tego głosu.
Posłuchamy w domu, nie?
Nie ma tego głosu, a potem jak zaczynam zadawać pytania, on jest, tylko że nie rozumie tego, nie? To jest tak chyba taki modulowany głos.
Powiem ci, kurde, nie poznałbym tego miejsca. 30 lat temu to było całe widać, jak daleko nawet to było, wiesz, bo to jak wiesz, te drzewka były metrowe, to nawet
Teraz. No tu brat mówi, że właśnie, że te drzewka były takie malutkie i to
widzisz, było widać całe te pole, jak to było
Na nowo posadzone, nie?
no i to 30 lat temu.
wykoszone.
O, widzicie, to tyle. Też.
Nawet widać, że te, widzisz, te drzewka są chudsze niż te z tyłu, tam to są stare jeszcze.
Ja. Dobra, to taki krótki odcinek, gdzie nie będziemy już tutaj po prostu też to pod widzisz, umilk.
Tak, to pełen szacunku musi być
Tu też to umilkło, po prostu podeszło, tu mamy na 100%. Co? W ciemności, chcecie być w ciemności, dobra.
ciemności.
To po prostu zostawiamy. Dobra, kończymy, nie, bo to nie ma tu nie ma co No z tego miejsca będziemy się już żegnać z wami, jak widzieliście, na 100% ktoś podszedł, bo na moją komendę no zbliżył się do tego urządzenia i to nie raz.
Tak, nie ma co, tu nie ma co.
Rempot na początku myślałem, że coś się z nim stało, ale jednak się z nim nic nie stało, bo widzieliście, podchodził, odchodził, podchodził, teraz jest cały czas załączony, a nie raz już nic nie podeszło do niego.
Tak jak już wspomniałem, do tego urządzenia też podeszło na moją komendę, no na SB7, wy już pewnie wiecie, co tam było. Ja nie wiem jeszcze, dopiero w domu jak to odsłucham, to dopiero będę wiedział, co ten facet tam mówił, nie? Tylko my nie wiemy, czy on był z tej katastrofy lotniczej, bo czy to po prostu, mi się też tak nie wydaje.
Nie wydaje mi się jakoś tak, mam wrażenie, że to chyba nie z tej katastrofy, ale nie wiem.
Znam, no, nie z tej katastrofy. Dobra, ale no myślę, że po prostu film z tego miejsca wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. My już tutaj nie będziemy tym duszom po prostu, jeżeli tu jakiekolwiek są, zawracać już tutaj głowy.
Tak.
Niech one sobie tutaj w spokoju spoczywają i tego. Jak wam się film podobał, dajcie łapkę w górę. Jesteś pierwszą osobą na moim kanale i chciałbyś więcej zobaczyć takich mrocznych wypraw, takich mrocznych miejsc, dawaj suba. I co, do następnego. Na razie, cześć, hej.
Cześć.